Japonia i Filipiny podpisały porozumienie obronne umożliwiające bezcłowe dzielenie się dostawami podczas wspólnych ćwiczeń mające na celu wzmocnienie odstraszania Chin. Minister spraw zagranicznych Japonii Toshimitsu Motegi podpisał pakt z filipińską minister spraw zagranicznych Teresą Lazaro w czwartek w Manili. Podczas ceremonii podpisania porozumienia japoński dyplomata ogłosił również, że Tokio wzmocni pomoc w zakresie bezpieczeństwa i rozwoju gospodarczego dla Filipin. Nowa umowa obronna, która nadal oczekuje na ratyfikację przez japońskich ustawodawców, jest najnowszym porozumieniem zawartym przez Tokio i Manilę w celu pogłębienia sojuszu bezpieczeństwa. Umowa umożliwi bezcłowe dostarczanie amunicji, paliwa, żywności i innych niezbędnych artykułów podczas wspólnych ćwiczeń wojskowych. Porozumienie zostało zawarte w kontekście nasilonych napięć z Chinami po tym, jak premier Japonii Sanae Takaichi oświadczyła, że Tokio podejmie interwencję militarną, jeśli Pekin podejmie działania wobec Pekinu.
In the maritime domain, we both recognize the value of promoting the rule of law, including the freedom of navigation and oversight, especially in this
Japonia i Filipiny mają również własne konflikty terytorialne z Pekinem na Morzu Wschodniochińskim i Południowochińskim, co grozi wciągnięciem w konflikt Stanów Zjednoczonych.
国 際秩序の維持強化 のため、ASEAN 諸国には 今まで以上に重要 な役割が。
Japońscy i filipińscy urzędnicy twierdzą, że porozumienie może również usprawnić działania w przypadku katastrof, a także umożliwi udział w misjach pokojowych ONZ.